Bowiem pobożny człowiek pragnie sercem swoim kochać Boga i wypełniać Jego wolę. I mamy kolejne zdanie, gdzie jest niesamowita głębia. Pobożny człowiek. Pobożny to jest ten właśnie, który pragnie absolutnego, całkowitego połączenia się ze Stwórcą we właściwościach, bycia takim jak On i zlania się ze światłem tego Stwórcy. Taki człowiek pragnie sercem swoim kochać Boga i wypełniać Jego wolę. I tutaj jest bardzo istotna rzecz. Sercem swoim. Nie umysłem, nie wyobraźnią, nie rozumem, nie mądrością, ale sercem swoim. A co to jest serce? I teraz przenieśmy się na duchowy parcuf i na drzewko dziesięciu sfirot. Tam jest głowa parcufa, Keter, Chochma, Bina. Jest ciało parcufa, Chesed, Gwura, Tiferet, Necach, Hod i Jesod. I jest Malchut, zakończenie parcufa, która przyciąga światło. Serce to jest poziom Tiferet. Serce to jest ten poziom, gdzie wyższy łączy się z niższym. Serce to jest ten poziom, do którego powinien podążać sprawiedliwy, żeby tam wejść swoimi właściwościami i dzięki swoim właściwościom łączyć górę z dołem. Czyli taki sprawiedliwy to powinien być człowiek. W tym przypadku my tutaj czytamy o pobożnych, a to jest jeszcze nawet wyżej niż sprawiedliwy. Ale można traktować te określenia tak samo. Pobożny, sprawiedliwy. Hasid, cadik to są bardzo podobne określenia. Nie będziemy tutaj wnikać w ich różnice. Dla nas są to bardzo wysokie poziomy, obydwa. I taki człowiek, on pragnie kochać w swoim sercu. Właśnie swoje serce, czyli swój poziom, powinien wznieść do poziomu Tiferet. Powinien odnaleźć swój własny poziom Tiferet w sobie, w swoim własnym duchowym parcufie, znaleźć swoją własną wyższą część, niższą część, połączyć je, niższą część wznieść ponad parsę do Tiferet, tam gdzie jest serce, ta wyższa jedna trzecia część Tiferet, gdzie łączą się światła Chesed i Gwury, światła ojców naszych. Tam się wznieść i tam na tym poziomie kochać Boga i wypełniać Jego wolę w ten sposób, łącząc górę z dołem.
Czyli taki sprawiedliwy, taki cadik, czy też hasid, to jest człowiek, który powinien odczuwać pragnienie zarówno dołu, jak i góry. Pragnienie dołu to jest pragnienie otrzymania światła. Bo na dole parcufa od Tiferet poniżej włącza się właściwość Malchut, czyli otrzymywanie. I tam jest pragnienie otrzymania światła. Tam jest ogromne pragnienie otrzymania światła, ale temu pragnieniu, żeby otrzymać to światło, brakuje oddawania. Tam jest niedostatek hasadim. Natomiast powyżej jest już dostatek hasadim. Tam jest w zasadzie tylko hasadim. Ale tam są, jak to mówi Kabała, ukryte hasadim. One są tam ukryte i one działają w ten sposób, że światło przychodzące do tych poziomów idzie w górę i nie przychodzi do tych, którzy pragną to światło otrzymać. Dlatego, że powyżej Tiferet jest poziom, gdzie pragną oddawać, nie otrzymywać. A na dole pragną otrzymać światło. Chodzi o to, żeby te dwa poziomy ze sobą połączyć i tym łączącym ogniwem jest właśnie ten pobożny albo cadik, czyli krótko mówiąc kabalista. My do tego dążymy, żeby stać się takim łączącym ogniwem pomiędzy górą i dołem. Właśnie tam, pamiętajmy, że tam właśnie ubiera się światło Stwórcy. Światło Stwórcy nie ubiera się w głowie parcufa, ono się ubiera w ciele parcufa, bo jak wiemy, tak naprawdę światło Stwórcy, imię Hawaja, ubiera się w Zeiranpinie Aciluta, czyli w ciele parcufa Aciluta. Przede wszystkim w Tiferet. Tam jest epicentrum, w którym się ubiera. I teraz pamiętajmy, że te, ta sfera Tiferet, albo inaczej mówiąc to serce, o którym on tutaj mówi, to jest również słońce. To jest kojarzone ze słońcem. Popatrzcie, co robi słońce. Jeżeli chcecie się wznieść poziomem do tego serca właśnie, do poziomu Tiferet, to popatrzcie na słońce i uczcie się od niego, co ono robi. Ono po prostu świeci. Ono daje. Ono niczego nie potrzebuje. Ono chce tylko świecić i napełniać. I dawać, dawać i dawać.
To jest poziom Tiferet. To jest właśnie poziom tego serca. To jest, można powiedzieć, serce wszechświata, Tiferet. Ogólnie we wszystkich parcufach rzeczywistości i w całym jednym parcufie całej rzeczywistości. Tiferet to jest serce wszystkiego. Tam się wszystko ubiera. Tam się ubiera wyższy i tam się ubiera niższy i tam się łączą oni. Jak pamiętacie, mówiliśmy kiedyś o takim zjawisku, o, o liczbach. Liczba trzynaście, jakie ona ma znaczenie? Ona powstaje z połączenia dwóch poziomów. Jest sześć sfirot od góry, sześć dni tworzenia, siódmy szabat. I od dołu również stworzenie ze swojej strony również ma sześć dni pracy swojej, tak jak Stwórca pracował sześć dni, tak samo stworzenie pracuje sześć dni i siódmy szabat, i ten szabat jest wspólny i razem to jest trzynaście. To jest miłość. Ahawa. I to jest właśnie coś, co kumuluje się w tym sercu. O tym on tutaj mówi. W jednym króciutkim zdaniu. Pobożny człowiek pragnie sercem swoim kochać Boga i wypełniać Jego wolę. Tam, w tym miejscu. I to jedno zdanie nam na dzisiaj wystarczy.